Zapraszam na short Rozmów na Zapleczu. Na co zwracać uwagę, wybierając agencję?
Tak, i tutaj ja bym do pytania dołożyłbym, że jeżeli chodzi o agencję, możemy do nich też dołożyć generalnie wszystkie firmy, spółki działalności, które działają na rzecz i na korzyść sklepu internetowego, no bo pod agencję nie podepniemy pewnie marketplace'ów zewnętrznych, nie podepniemy sieci afiliacyjnych, a również ma znaczenie to, w jaki sposób, na jakiej zasadzie współpracujemy, tak? Więc tutaj powiem uczciwie, sprawa przy wybieraniu ma się bardzo podobnie jak w przypadku albo rekrutowania pracownika, w mojej opinii oczywiście, albo wygląda to podobnie jak przy wybieraniu software house'u, czyli należy że ludzi odpowiedzialnych za działania na rzecz naszej strony dobrze poznać. Fajnie jest, jeżeli generalnie mamy ludzi, z którymi współpracujemy, niezależnie od tego, gdzie pracujemy, czyli jest to agencja, która ma czy ludzie pracujący w agencji, którzy mają jakąś historię współpracy z nami, no bo wtedy wiemy, jak współpracujemy, na jakich zasadach, co się liczy, wtedy mnóstwo czasu oszczędzamy. Ale warto rozmawiać, warto poznać zespół, to jest troszeczkę jak rekrutacja. Oczywiście agencja dla nas pracuje, tak jak pracuje pracownik de facto, ale ja bym właśnie nie nazywał tego też nadzorowaniem agencji czy wyboru agencji, ale też właśnie czystą współpracą. My bardzo mocno współpracujemy z agencjami na zasadach partnerskich. Pewnie to też zależy od skali biznesu i <clears throat> gdzieś tam podejścia i zarządzania. Dlatego warto porozmawiać, zwrócić uwagę na umowy. Nie ma nic gorszącego w wysłaniu każdego draftu umowy do swojego działu prawnego czy do weryfikacji.
Zaprzyjaźnionego prawnika.
Tak jest, dokładnie, do weryfikacji, dlatego że czasami naprawdę dla nas nic nieznaczące zapisy mogą znaczyć bardzo dużo, a wiadomo, że umowy podpisuje się na te złe czasy, a nie na te dobre czasy, w związku z tym warto być zabezpieczonym i nigdy nie wiadomo, kto nam coś pod nos podsunie. Tutaj też wiadomo, że to zależy od tego, kto umowę weryfikuje, kto ją podpisuje, czy ma doświadczenie, czy jej nie ma. Generalnie moje zadanie jako menadżera jest takie, żeby ją zweryfikować, a tak naprawdę do zarządu, do Ani, do Wojtka bezpośrednio dać gotową do przeczytania, tylko do podpisania umowę. Oczywiście weryfikacja umów to też nie jest kwestia jednego, dwóch dni, bo czasami zdarza się, że jest to kwestia miesiąca, ponieważ zarówno agencja, jak i firma ma swój dział prawny, a wymiana umów między prawnikami to jest istne piekło i czasami zabawna sprawa, ponieważ przeciągają linę o rzeczy, które wydają się kompletnie nieistotne, a wbrew pozorom takie nie są, więc to jest takie dosyć istotne.
To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.